Szybenik to jedno z tych miejsc w Chorwacji, które zaskakuje spokojem. Bez tłumów, bez pośpiechu, z wąskimi uliczkami i widokiem, który robi wrażenie. Dziś po prostu przejdziemy się po tym mieście. Bez planu, bez mapy i zobaczymy, dlaczego warto tu zboczyć z utartego szlaku. Joasia Pasińska, Piwna Kompania. Zapraszamy na film.
A na samym początku materiału taka praktyczna informacja dla Was. Pewnie większość z Was przyjedzie do Szybenika własnym samochodem, więc znajdujemy się na miejscu, gdzie znajduje się parking garażowy, trzypoziomowy. Także myślę, że całkiem sporo tutaj miejsc również parkingowych dla siebie możecie znaleźć. Jest to tyle fajna lokalizacja, że jest bardzo blisko do centrum, dosłownie parę minut, a w tamtą stronę jest teatrum życia, można by tak to nazwać, czyli lokalny ryneczek, na który teraz zmierzamy. Jest to tyle fajna rzecz, że jak tam kupicie, właśnie zaopatrzycie się w produkty, to w drodze, wracając do Starego Miasta, możecie wejść ponownie na parking, zostawić w samochodzie wszystkie swoje produkty, wiktuały, które kupiliście. A teraz w takim razie chodźcie na ryneczek, pokażemy Wam, jak wygląda ten właśnie tutaj w Szybeniku. Jedno z tych miejsc, które zawsze odwiedzamy, można powiedzieć, w naszych wakacjach na południe Europy, ale nie tylko, no to przede wszystkim lokalne ryneczki, targi czy sklepy. To zawsze taki, można powiedzieć, fajna turystyka, po prostu sklepowa, żeby gdzieś coś pójść, dorwać ciekawego. No i nie inaczej jest właśnie w Szybeniku, w którym znajduje się naprawdę całkiem sporych rozmiarów ryneczek lokalny. No i możecie kupić naprawdę tutaj masę produktów, zaczynając od choćby tych spożywczych, takich tradycyjnych typu warzywa, owoce i bardzo duża różnorodność tych owoców, zwłaszcza teraz jeszcze w połowie września. Piękne pomidory, mandarynki, papryki, domowe oliwy, ajwary, lutenice i tak dalej. Co nieco właśnie wzięliśmy, bierzemy do domu ze sobą oczywiście, no bo w takim miejscu wręcz wypada. Dodatkowo oczywiście możecie się zatrzymać, są też różnego rodzaju rzeźnicy, miejsca, gdzie sprzedaje się sery, ale również, co bardzo fajne, w takich miejscach można usiąść, napić się kawy, piwa, wina, cokolwiek. Także ten targ widać, że żyje, bardzo fajne miejsce. No i teraz jest generalnie poniedziałek, mniej więcej koło dziesiątej rano, także jest naprawdę tłoczno, całkiem sporo tutaj ludzi się kręci, ale nic dziwnego, w końcu poniedziałek, o to również chodziło. Miejsce położone bardzo blisko parkingu, tego garażowanego, którego wam pokazywałem. Także tyle fajnie, że naprawdę łatwo tutaj dojść, mniej więcej około pięciu minut z tamtego miejsca. W drugą stronę niż z centrum, ale to nadal wszystko w obrębie Starego Miasta. I właśnie tutaj na ryneczku nasz pierwszy przystanek na espresso. Właśnie miło sobie usiąść w takim gwarze, również chwilę posiedzieć, no i można powiedzieć, że poobserwować, no i również brać udział w tym przedstawieniu, jakim jest po prostu lokalne życie na targu, bo naprawdę niesamowity gwar tutaj na miejscu, ale fajne miejsce. Naprawdę za każdym razem cieszymy się, kiedy odwiedzamy tego typu miejscóweczki, bo naprawdę tu się dużo dzieje, można coś fajnego dostać. I kupiliśmy naprawdę spory zapas ajwaru takiego domowego, także również to cieszy. Oliwa, warzywa, pomidory, brzoskwinie i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo fajne miejsce. Teraz zdrówko wnosimy w takim razie na początku tego materiału espresso. Bardzo proszę, lecimy i niedługo widzimy się nieco dalej w centrum Szybenika.
Szybenik to jedno z najbardziej autentycznych miast Dalmacji. Nie założyli go ani Rzymianie, ani Wenecjanie, tylko sami Chorwaci. Leży między Zadarem a Splitem, więc łatwo tu dojechać wzdłuż wybrzeża. Miasto słynie z czterech twierdz, wąskich uliczek i katedry świętego Jakuba, wpisanej na listę UNESCO. Co ciekawe, to właśnie tutaj, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, po raz pierwszy na świecie uruchomiono publiczne oświetlenie elektryczne z elektrowni wodnej. A dziś Szybenik zachwyca spokojem, klimatem i tym wyjątkowym południowym światłem odbijającym się od kamiennych fasad.
Niewątpliwie jednym z najważniejszych zabytków w Szybeniku jest katedra Świętego Jakuba. Jest ona dosyć fascynująca pod tym względem, że została zbudowana tylko i wyłącznie z kamieni, bez użycia drewna czy cegieł, czy w ogóle gwoździ. Została ona zbudowana na takiej zasadzie po prostu idealnie wyciosanych i dopasowanych kamieni. Naprawdę niesamowita, trzeba przyznać, że architektura bryła, no i budowa, której, słuchajcie, trwała tej katedry aż sto dwadzieścia cztery lata. Jak dobrze pamiętam, jej rozpoczęcie chyba miało budowę w tysiąc czterysta trzydziestym pierwszym roku. Miejsce takie, można powiedzieć, naprawdę bardzo ciekawe. Warto sobie również wejść do środka. Bilet wstępu kosztuje siedem euro. W takim razie chodźcie teraz do środka i zobaczcie, jak wyglądają te naprawdę ciekawe wnętrza. Dosłownie jeszcze jedna ciekawostka, o której chciałem Wam powiedzieć, a mianowicie taka, że właśnie katedra Świętego Jakuba grała w grze o tron. Same, samo miasto Szybenik również, można powiedzieć, że było tłem dla miasta Braavos, ale katedra była konkretnie bankiem żelaznym, z tego co pamiętam. Wiem, że dużo osób jeździ po Dubrowniku czy po Chorwacji, generalnie właśnie szuka tych takich śladów gry o tron. Również w Szybeniku możecie je znaleźć.
Teraz dwudziestosekundowe ogłoszenie. Jesteśmy na Patronite. Jeśli podobają Ci się nasze filmy z podróży i chciałabyś lub chciałbyś wesprzeć rozwój kanału dobrowolną miesięczną opłatą w cenie espresso, to jest taka możliwość. Po szczegóły zapraszam Was na profil, link do serwisu znajdziecie w opisie filmu.
U stóp katedry Świętego Jakuba, którą dopiero co widzieliście, dosłownie u stóp odwi- odwinę kamerę do góry, zobaczy, siedzimy na murku pod. Usiedliśmy, żeby sobie skosztować zakupionych obok słodyczy, czyli baklawy po prostu. No, być na Bałkanach i nie spróbować baklawy to po prostu wręcz nie wypada, więc to najlepszy moment, zwłaszcza że sklep znajduje się tutaj vis-a-vis katedry. No i słuchajcie, można powiedzieć, że naprawdę fajnie tutaj to wszystko wygląda. Odwrócę kamerę, żebyście sobie to zobaczyli. W sklepiku oczywiście sporo różnego rodzaju do wyboru słodyczy. Tych baklawy tam było łącznie chyba kilkanaście. Zdecydowaliśmy się po prostu po trzy na głowę, żeby sobie coś spróbować. No i zawsze to jest pieruńsko słodkie, taka jest prawda na temat baklawy, ale jeżeli chodzi o ten rodzaj słodyczy, jest naprawdę wyjątkowy. Dużo miodu, mm, czekolada, kakao, intensywne smaki, ale bardzo dobre. Byliśmy akurat w tym miejscu kiedyś, jak byliśmy również przejazdem w Szybeniku, więc wiedzieliśmy, że są baklawy po prostu dobre, dlatego również tu wstąpiliśmy. No fajnie, ten orzechowy posmak, taki nugatowy. Bardzo fajne miejsce, że będziecie w pobliżu, myślę, że warto rozważyć. Jeżeli będziecie szukać w Szybeniku miejsca, gdzie możecie pójść na plażę i po prostu pokąpać się w morzu, to myślę, że najlepiej skupić się na miejscach położonych gdzieś na takich krańcach z tego starego centrum miasta. Mniej więcej jakieś dwanaście piętnaście minut już właśnie z ścisłego centrum znajduje się tam jeden taki punkt widokowy i obok dosłownie są dwie, trzy plaże. Także to jest takie pierwsze miejsce, które możecie uderzyć, po prostu iść się pokąpać i faktycznie jest zrobione, można powiedzieć, że to zejście i można iść do morza. Tymczasem my wracamy w wąskie, piękne uliczki Szybenika, lecimy ponownie do ścisłego centrum miasta.
Szybenik ma aż cztery twierdze. Każda z nich zbudowana, by chronić miasto przed atakami od strony morza i lądu. Najbardziej znana to twierdza Świętego Michała, serce Starego Miasta, skąd rozciąga się niesamowity widok na zatokę. Wyżej wznosi się twierdza Barona, dalej Świętego Jana. A na wyspie przed portem stoi twierdza Świętego Mikołaja, jedyna taka w Chorwacji, wpisana na listę UNESCO.
Co musicie wiedzieć spacerując po Szybeniku, to fakt, że to miasto wyróżnia się na tle innych dalmackich miast na wybrzeżu, że zostało założone właśnie przez samych Chorwatów, a nie przez Rzymian czy Greków. Miało to miejsce w roku tysiąc sześćdziesiątym szóstym, czy do, zapamiętałem dobrze datę, bo to dokładnie sto lat po chrzcie Polski. Ale miejsce właśnie takie jest, można powiedzieć, że z tego Chorwaci są dumni, że to oni założyli to miasto i to jest wyróżniające jakby na tle innych. Wiadomo, że historia następnie potoczyła się tak jak podobnie na tle Dalmatyńskiego, chorwackiego wybrzeża, czyli w tysiąc czterysta dwunastym roku zostało zajęte miejsce miasto przez Wenecjan, no i rządzili tym terenem do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy została Wenecja, Republika Wenecka rozwiązana przez Napoleona. Potem oczywiście kilka lat wojennych, między innymi wojny napoleońskie, zanim się ukształtował nowy ład w Europie, następnie trafiło w ręce Austro-Węgier i również nie było do końca pierwszej wojny światowej. Temperatury w Szybeniku dzisiaj dosyć wysokie, podchodzące nawet po trzydzieści stopni. Także można powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo miły akcent na zakończenie lata. No i słuchajcie, usiedliśmy w takim jednym z wielu miejsc, takich zaułków, bo takich placyków, wąskich uliczek, ale nieco rozszerzających się w miejscach, gdzie właśnie jest budynek przed dawnego szpitala. No to usiedliśmy sobie po prostu przy takim placu wypić filiżankę espresso, kieliszek wina, posiedzieć i rozkoszować się naprawdę tą fantastyczną pogodą i tymi uliczkami, bo w Szybeniku naprawdę jest co zwiedzać i zaułków urokliwych naprawdę bardzo dużo. E, zwłaszcza, że to stare miasto jest całkiem rozległe, tak to bym ujął. Oczywiście skupione wokół katedry te ulice najwięcej, najczęściej odwiedzane przez turystów, ale nawet jak idzie się kawałek dalej, jest co zwiedzać i to miejsce po prostu widać, że żyje. I co jest również dużym plusem, żeby nie, nie wydaje, wydaje się być nie być aż tak turystycznym również miejscem. Ale póki co zwiedzamy przez, można powiedzieć, jeden z milszych aspektów i taką formę zwiedzania również Wam polecamy. Spacerujemy już ładnych kilka godzin po Szybeniku, no i czas powiem Wam na moje własne odczucia odnośnie miasta. Jeżeli chodzi o architekturę i samą spacer starówką i tak dalej, powiem Wam, że jest naprawdę pięknie i warto po prostu przejść się i zgubić w tych naprawdę urokliwych uliczkach, a jest w czym. Ale chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że myślę, że przyjazd do Szybenika może być super alternatywą dla bardziej zatłoczonych miast w okolicy typu Split, Trogir, Zadar. One zdecydowanie bardziej są turystyczne, również z tego względu, że wokół siebie mają duże lotniska międzynarodowe, gdzie sporo osób po prostu przylatuje bezpośrednio, a Szybenik jest pomiędzy nimi, właśnie między Splitem a Zadarem, więc o tyle fajnie, że trzeba po prostu raczej tu przyjechać autokarem albo własnym samochodem, no bo z lotniska jest po prostu kawał drogi, co powoduje, że samo to już jest mniej osób na miejscu, jest mniej zatłoczone, jest bardziej autentyczne i naprawdę jest również bardzo urokliwe. Może nie ma aż tylu takich dużych zabytków, tak to bym ujął, takich historycznych, ale myślę, że ma dokładnie wszystko tego, czego szukacie w Chorwacji i potrzebujecie. Czyli ma właśnie piękne nabrzeże, gdzie można plażę, można pójść się wykąpać, znakomite miejsca na kawę, na wino, na jedzenie, no i również właśnie ta architektura. No i również faktycznie ten wiatr, ta bryza tutaj na miejscu również jest fantastyczna. Także myślę, że to może być super alternatywa. W zeszłym roku w podobnym terminie byliśmy w Dubrowniku, który zdecydowanie bardziej po prostu był zatłoczony, głośny, Trudny taki po prostu do chodzenia i męczący, a tu w Szybeniku, w Szybeniku naprawdę można odpocząć i zdecydowanie bardziej poczuć również klimat tych miast. Także jeżeli zastanawiacie się, czy przyjechać, moim zdaniem jest to świetna alternatywa również na taki całodniowy, luźny, spacerujący dzień po mieście z takimi fajnymi aspektami gastronomicznymi. Także z naszej strony duża rekomendacja.
A na zakończenie zabieramy Was jeszcze do Vodic, na obiad i spacer, do małego miasteczka obok Szybenika, w którym przez kilka dni mieliśmy nocleg.
Już poza Szybenikiem, ale mam dla Was kolejną atrakcję, można powiedzieć tym razem gastronomiczną. Jesteśmy obecnie w malutkiej miejscowości obok Szybenika, to jest jakieś mniej więcej osiemnaście minut jazdy samochodem, w Vodicach. Tu właśnie mamy nocleg, stąd mamy tu naszą bazę noclegową, no i tu się właśnie wakacjujemy i odpoczywamy. Siedzimy dosłownie nad samusieńkim morzem, do, do niego mamy może jakieś dosłownie dwanaście metrów, nie więcej. No i słuchajcie, jest tu knajpka, nazywa się ona Tonwlan, z tego co pamiętam nazwa. I na talerzu można powiedzieć u mnie klasyka taka bałkańska, czyli mamy grillowe udka, to chyba mój ulubiony rodzaj grillowego mięsa, obok czewapów, ale naprawdę chyba to najbardziej lubię. Dodatkowo surówka z białej kapusty, ziemniaczki smażone, chyba omaćka, chyba po prostu majonez, ale zobaczymy. No i chlebek bałkański, ale już czuć, że wszystko jest ładnie zgrillowane. Także powiem Wam, że Vodice, nasza miejscóweczka, malutka, ale bardzo fajne miasto. Takie skomasowane atrakcje na małym gruncie, ale myślę, że to fajna rzecz, jeżeli chodzi właśnie o gastronomię, o również o taką malutką starówkę, no i bliskość do morza i do plaż, których po prostu tutaj nie brakuje, a są naprawdę bardzo ładne. Natomiast jeżeli chodzi o jedzonko, udka pięknie pachną. Wczoraj wieczorem dzisiaj krążyliśmy tutaj, naprawdę ładnie to pachniało. Powiem Wam, że w tych rejonach świata, jak przyrządzą naprawdę udka na grillu, to jest inny poziom ich smaku. Przepięknie pachnie, dymnie, skórka chrupiąca, no i wszystko bardzo soczyste. Dodatkowo surówka z białej kapusty, delikatna, kwaskowa, fajnie na przełamanie. Na małżonki, pewnie się już domyślacie, co może tutaj być. Mianowicie food comfort, czyli po prostu smażone kalmary krannego, sosik nieco inny. Mm, też dobrze zrobione, chrupiące, dobrze smakują, ale moje udka naprawdę powiem Wam, że są fantastyczne. Także jeżeli będziecie gdzieś się zastanawiali, gdzie nawet skoczyć, polecam wybrać się do Vodic, dużo fajnych, polecanych gastronomicznych lokali. Myślę, że Vodice, o których Wam przed chwilką powiedziałem, mogą być naprawdę fajną alternatywą dla bardziej zatłoczonych miejsc w okolicy. Jak wspomniałem, naprawdę jest tu dosłownie wszystko, ale skomasowane na małej przestrzeni. Jestem już nad plażą, a ta knajpa, w której przed chwilą byliśmy, jest dosłownie jakieś, tak jak wspomniałem, około dwunastu metrów stąd. No jak widzicie, morze dzisiaj nieco wzburzone, bo idzie front, zmieniają się temperatury. W Polsce, z tego co widziałem, już się zrobiło chłodno, ale właśnie jeżeli chodzi o miejsce, powiem Wam, że plaża sama jest tutaj kamienista, ale samo zejście dalej jest całkiem nawet piaszczyste, także miło się wchodziło. Co prawda to nie jest taki delikatniusi, miękkusi piasek jak nad Bałtykiem, to nie to samo, ale również to zejście jest tutaj łagodne, bardzo delikatne, no i dużo infrastruktury wokół, jeżeli chodzi o knajpki, jeżeli chodzi o tego rodzaju drinkownie, winiarnie i tak dalej, czy restauracje. Także o tyle fajnie, że faktycznie wszystko skomasowane w małym miejscu i to jest duży plus.
Vodice okazały się idealnym miejscem na nocleg. Centrum miasteczka jest niewielkie, ale pełne wąskich uliczek i zaułków z klimatyczną gastronomią. Całość ma kapitalny dalmatyński klimat, idealny na wakacyjny odpoczynek, zarówno na plaży i poza nią. Tak zakończył się nasz pobyt w Chorwacji. Jeśli podobał Wam się film, pamiętajcie o polubieniu filmu, komentowaniu i do zobaczenia w podróży. Ciao!